Mili widzowie, jestem wędkarskim minimalistą, ale nad Sanem w okolicach Leżajska poznałem Piotra i Piotruś w moim przekonaniu jest jeszcze większym minimalistą niż ja. Dlaczego tak jest? Obejrzyjcie i przekonajcie się sami, jak Piotr łowi po wierzchu.
W tym okresie niewątpliwie najlepszą przynętą będzie właśnie ten chrabąszcz majowy, bo jest go po prostu, jest go dużo z roku na rok. Tak jak obserwujemy, jest go coraz więcej, pomimo tego, że ciągle go trują. I tym ryba się żywi. No, on tutaj znów na tych drzewach wisi, żeruje. Przy jakimś wietrze spada do wody i stąd naturalny pokarm dla ryby i ona tego pokarmu wyczekuje. Jest to świetna metoda. O tej porze roku ja praktycznie nie łapię, nie łowię na nic innego. Ustawiam i spinning, i gruntówki. Zostaję przy lekkim sprzęcie. Cienka żyłka, delikatny haczyk i chrabąszcze.
Czyli na wszelkiego rodzaju owady.
Słuchaj, wszelkiego, akurat to, co mówię, co spotykam nad wodą w danym okresie, to staram się na to łapać, bo wiem, że to się kręci, gdzieś tam zawsze spadnie, wiesz, do wody i to ryba weźmie, nie?
Tak.
Ja łowiąc na te chrabąszcze, wiesz, zazwyczaj większość brań i mam na, tak jak mówiłem, wiesz, z wody, wiesz, ale zdarzają się też uderzenia, wiesz, puszcza chrabąszcza, przykładowo nie wspomniałem o boleniu, który bardzo fajnie to bierze.
Na wodzie. No.
I wiesz, jak wrzucę ją dalej na san, ona mi zejdzie, wiesz, niżej i później muszę to zwinąć ten zestaw, wiesz. To szczytówkę nisko i prowadzę ją pod wodą.
Czyli przytopionego.
Tak, i zdarzają się piękne, wtedy jest niesamowite uderzenia bardzo agresywne i to zazwyczaj jest 100% ryba zacięta, dlatego że masz, wiesz, na żyłce napiętej, że to no, praktycznie nie musi zacinać. I on siedzi, nie?
Tą metodą łowimy przede wszystkim klenie i jazie. Sprzęt powinien być raczej delikatny. Jazia no jest to ryba wyjątkowo ostrożna i płochliwa, więc jeśli założymy na żyłkę, która myślę jest tutaj kluczowa, jeżeli założymy żyłkę grubszą, to ta ryba po prostu nie podejdzie. Może mała sztuka jakaś nieostrożna, ale jeżeli my myślimy o ładnym okazie, to raczej musi być to zestaw cieńszy. No ja osobiście łowię bez przyponu, nie stosuję raczej z tego względu, że bardzo często ta żyłka nam się tutaj pląta. Zaczepiają nam się jakieś tutaj jakieś trawki, roślinności, jakieś tam resztki w tej wodzie i to utrudnia łowienie. Dlatego żyłka stała 0,16, to tak uważam, no, że to jest zupełnie wystarczająca. No haczyk oczywiście też musi być lekki, cienki. Po pierwsze, żeby był jak najmniej widoczny dla ryby. Dwa, żeby za bardzo tego owada nam nie obciążał. Najlepiej przy tej metodzie, jeżeli przez cały czas kontrolujemy naszą przynętę, w którym kierunku płynie, manewrujemy, czy chcemy ją bliżej nurtu, czy bliżej brzegu, czy przy jakimś krzaku, więc najlepiej to obserwować. Więc dobrze by było, żeby ta przynęta jednak utrzymywała się na powierzchni. Stąd mówię, ten haczyk nie powinien być zbyt gruby. No i kijek, no ja akurat mam no, niecałe, no ma tutaj chyba 2,80, kij lekki raczej do połowu delikatnych ryb. No kołowrotek to właściwie jaki by nie był, to już takiej roli znaczącej nie odgrywa. Wiesz co, ja przez całe życie staram się unikać podbieraka, wiesz?
Ja tak samo nie noszę, lewa ręka.
Raz, że mi się go nie chce dźwigać, a dwa, że daje rybie troszkę więcej szansy, wiesz. No i mamy tutaj, jednego pana. Proszę. Wyczyśćmy go, pokażmy tutaj te piękne płetwy. O, widzisz, jaki jest o tej porze roku tłusty? Brzuch wypchany. Chrabąszcze, chrabąszcze.
Chrabąszczami.
To robią o tej porze roku taką robotę robią chrabąszcze. I to jest właśnie... I mówię, i to ja, tak jak powiedziałem, ja o tej porze roku na nic innego zajmuję się tylko owadami. Tylko zaraz pół Polski, kurczę, się rzuci na chrabąszcze majowe.
No Piotruś, do boju. Dawaj takiego 2 kilogramy.
No to co, no to ja zaraz przyniosę. Tylko zejdę niżej, tam mam taką miejscówkę fajną. Wiesz? Przechodzę pod drzewem, wiesz? Kładę się na drugim drzewie i się wychylam, wiesz, i rzucam tam im praktycznie pod pysk.
Miałem ładne branie przed chwileczką, wiesz?
A w czym chrabąszcze trzymasz?
Ja ich trzymam. Wiesz, no to jednak musi być coś małego, niedużego, wiesz. Porobiłem sobie o taki, wiesz, tylko dziurki mu porobiłem, żeby mogły oddychać. Bo one jednak, wiesz, przy wyższej temperaturze zdychają szybko. A tak spokojnie możesz nosić w kieszeni. To nie jest łowienie stacjonarne, nie tylko łazisz. Wspinasz się. Słuchaj, to się musisz troszkę czołgać. Skaczesz po drzewach.
To jest kawałek ciężkiej wędkarskiej roboty.
Jak mówię, ona się najczęściej już tak już nie trzeba nawet przycinać, wiesz, ona siedzi. Można, wiesz, chwilę stanąć, wiesz. Wziąłem mojego przyjaciela, wiesz, i takiego zapalonego spinningistę. I przyjechaliśmy tu na rybę właśnie o takiej, wiesz, akurat to był kwiecień chyba, bo tak wszystko wcześniej ruszyło wegetacja. I mówię, słuchaj, mówię, to pokażę ci tu takie fajne, kurczę, fajne łowienie. Mówi, nie, mówi, to słuchaj, to ty będziesz łapał na te swoje, kurczę, robaki, a ja sobie na tego, na spinning, wiesz. I wziął cały zestaw imitacji właśnie owadów, wiesz. I proszę ja ciebie, ładnego, tam jest taki grubasek, czekaj, wyciągniemy go. O, tutaj. I proszę ja ciebie, wiesz, stanęliśmy na miejscu, ja na drugim i wiesz, i on sobie przyciągnął woblerka właśnie i imitację tego, wiesz, chrabąszcza. Wiesz, i rzuca, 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 rzuca. A ja co rzut to ryba. Wiesz, kleń, jaś, kleń, kleń. I w końcu bolenia złapałem, wiesz, i już nie wytrzymał, <laughs> mówi, dawaj te chrabąszcze.
No to jest, Piotruś, to jest tak jak ja ci opowiadałem o moim tacie, wiesz, tata zawsze klenie na wiśnie, na czereśnie łowił.
Ja też lubię wiśnie, wiesz. To jest bardzo, bardzo fajnie, agresywnie biorą. To z gruntówki jakiegoś pikerka sobie podłożyć. Piękne łapanie. Fajne uderzenia bywają. Rzucam jak najdalej w kierunku sanu, środka. Po czym zamykam kabłąk, wiesz, i on sobie schodzi, wiesz, woda go ściąga do brzegu, wiesz. I w tym momencie są bardzo często, wiesz, uderzenia właśnie kleni.
A wiesz, to przepiękna metoda, bo to jest tak czysta forma wędkarstwa.
No to wiesz, no to masz...
Żyłka, haczyk i przynęta. No to już...
Tak, i tu jesteś, wiesz, bezpośredni kontakt z rybą masz, wiesz, tu żadnych ufciuwarków, spławików, nic, po prostu nic, nie? Samo branie czujesz bardziej dokładnie, wiesz, jak przy gruncie na przykład, czy przy spławiku, nie? Bo to ci widzisz, od razu czwarty zresztą wystarczy, że popatrzysz, jak ta ryba ci podchodzi do tego, to już jest wrażenie, nie musisz przycinać. Dobra, ja idę niżej, bo tutaj weźmy się wytłukli troszeczkę. Jak mam ci złapać robaczka, proszę bardzo. Dobra, idę. Idę po tą dwójkę. O, wziął mi teraz jakiś znowu, czekaj. Nie zaciąłem. No, jeszcze daleko trochę jest. Wiesz co, przy tej metodzie im bardziej delikatniejsze branie, wiesz? Wiesz? Im bardziej tak bezszelestnie to zbierze, tym większa ryba. Małe przeważnie się chlapią. Natomiast te duże sztuki to właśnie jak tutaj podszedł przed chwileczką, widziałeś. Tak tylko młynek mały zrobił na wodzie.
Tak, to było takie kląśnięcie.
Gruba ryba, no.
Tak.
Okej, tu. Nie jest to taka, wiesz, że go przetrącił, widzisz, no? Skrzydła mu ruszył. Nie jest go tak prosto tutaj przy tej metodzie zaciąć. No chodź tu jakiś mały, chodź tu, chodź tu. O, tu jest taki fajny. Kleny podchodzą.
Ty mówisz boleń.
No.
Ja mówię po wiślacku rapa.
Rapa, no to...
Tak. A wiesz, jaka jest przepiękna nazwa tej ryby jeszcze? Taka słowiańska, chwat.
Nie. No to nie, to jak łowię 30 lat, to z tą nazwą się stykam po raz pierwszy.
Naprawdę to jest rzadziutko używana, że ktoś na bolenia, na rapę mówi chwat, a to adekwatna nazwa, bo to chwacka ryba.
Rapa, rapa, nie, ale tak to boleń i tyle. O, bolek, o ładnie mi wziął teraz.
Siedzi? Siedzi.
Siedzi.
Tylko to akurat mały, wiesz, ciągnie jak stary.
Mały, nie mały, ale wojuje. Jest radocha.
U nas się mówi, tylko gorzej, bo wiesz, wypłoszy nam te grubsze towarzystwo.
Tak.
U nas się mówi bolek.
A ta nazwa, o której ty mówisz, Bolek, to powiem ci, mi się zbytnio nie podoba z racji na to, że na małe dorsze, ja dorszy nie łowię, nie przepadam, ale na małe dorsze mówią Bolek, a pytałem się starych Kaszubów, wiesz, takich uczciwych, prawilnych, jak to się mówi, rybaków, dlaczego na te małe dorsze zaczęto mówić Bolek. I za Bieruta, czyli w latach 40. i 50., no pewnie, jak wraca do stanu.
Puszczamy maleństwo.
I w latach, słuchaj, 50.
Ale poszedł pięknie. Ale musimy się przenieść.
Był prikaz odgórny, żeby ci Kaszubi brali wszystko, co się rusza. Czyli nawet te małe dorsze. No i z racji na to, że towarzysz Bierut miał na imię Bolek, tak zaczęli mówić na te takie niewymiarowe dorszyki Kaszubi.
Mi się z pewnym prezydentem kojarzy. <laughs> Też nie lubię.
No, <laughs> ale to o tym to już nie gadajmy, bo nas posadzą. <laughs>
O, jest, coś większego jest.
O, jest ładna rybka.
Czekaj, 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 bo
Że tak się głupio wyrażę.
jest teraz ten...
No już jak jedzie z hamulca, to wojownik.
O, tutaj jest kolega. Pokaż się, co ty jesteś.
No kleniaczek.
No nieduży, ale troszkę.
No grubie jak 3/4, mniej jak kilo. No.
Ale grubszy jak ten ostatni, nie?
Tak.
Mówię, no, niepozorny, ale już potrafił teraz
Rąbnąć.
przywalić, no. O, zobacz, jak sobie kurczę ładnie tutaj wziął. Widzisz, no to takie, wiesz, no... Może i dobrze, że kulinarnie on nie jest
Atrakcyjny.
taki atrakcyjny, ale sportowo to jest piękna ryba.
Super ryba, no klenia to ja uwielbiam.
To jest piękna ryba. Widzisz, on nie jest duży, a tak powalczył, widzisz. No, no coś pięknego.
Wiesz, ktoś kiedyś napisał coś takiego, że to jest ryba, która ma oko w każdej łusce.
A jednak jak się trochę myśli nad wodą, to udaje się go złowić.
Bo tutaj kluczową rolę gra obserwacja, wiesz? Bardzo często robię po prostu w ten sposób, że nawet jak nie widzę, rzucam. Ono jest łatwo ich zbierać, rzucam go do wody i patrzę, jak spływa i gdzie nastąpi uderzenie, wiesz? O, patrz, jak ładnie zebrał, widzisz? O tam. O tam. Właśnie na moim miejscu. Patrz, biorę cztery, a zobacz. Do wody. Wszystkie nie spadną, bo mądrzejszy pójdzie. I wiesz, i go obserwuję, jak go płynie, nie? I wiesz, gdzie jest zbiór, tam stoi ryba.
To chodź cichutko idziemy, może jeszcze dziabniesz jednego.
Uważaj na dół. To będzie ryba.
Ale pięknie żerują, jak zbierają te chrabąszcze.
Nie, no to jest to.
Słuchaj, to jest taki wędkarski raj.
I któregoś lata, wiesz, zaczęliśmy łowić na koniki polne. Wiesz, dużo tego było na polach, wiesz, mały haczyk, konika, no pięknie, klenie takie, wiesz, no.
Z wielką uwagą i obserwuję, jak łowisz te klenie. Bardzo mi się to podoba. Ja nigdy nie łowiłem na taki zestaw, wiesz, goły. Czyli och, jaki piękny poszedł grubasek.
Wielki był tutaj teraz. Ja cię. Kurde, urwa mi zestaw.
Z hakiem poszedł.
Ale był grubas. Kurde. No zobacz, przechadza się jaki, zobacz, nawet nie muszę wyciągać. Na ręce, widzisz? Jak chlapnie go raz, to jeszcze czekam, aż poprawi, wiesz? No, to już nic nie będzie, chyba że tak troszkę spinningując.
Czyli co teraz? Podciąganka.
Nie wiem jak wy, ale ja idę w ślady Piotrka. I będę próbował łowić klenie na super prościutki zestaw, gdzie na końcu żyłki jest sam haczyk. Haczyki mam w kieszeni. Znalazłem czwórki, może trochę będą za małe, ale ważna rzecz. Piotruś przetrzymywał chrabąszcze w plastikowym słoiku. Ja do łapania tych owadów posługuję się z reguły pudełkiem po zapałkach. Jedyny mankament jest taki, że w wypadku chrabąszczy trzeba mieć 2 czy 3 pudełeczka wypełnione. Ale w wypadku koników polnych nie znam lepszego miejsca na przechowywanie żywej przynęty. Chyba zaczynają latać. Zdążę złapać przynętę i mam nadzieję zdążę jeszcze złowić jakiegoś klenia z Sanu.